Powietrze jest dostarczane do komory z góry na dół, z niską prędkością, laminarnymi strumieniami poprzez urządzenia rozprowadzające powietrze. Dystrybutory powietrza to laminarne aparaty sufitowe składające się ze skrzynki dystrybucji powietrza, która działa jak komora ciśnienia statycznego z przepływem powietrza wychodzącym przez perforowane kratki z zainstalowanym w nich dodatkowym materiałem filtrującym. Doprowadzenie powietrza o przepływie krzyżowym do głównego pomieszczenia odbywa się kanałem umieszczonym na przeciwległej ścianie względem systemu wentylacji wyciągowej. Powietrze jest dostarczane do górnej strefy przez kratki wentylacyjne z regulowanym natężeniem przepływu powietrza. W obszarze mieszania komponentów powietrze jest nawiewane przez kratkę z przepływem krzyżowym. Wymiana powietrza w głównym pomieszczeniu warsztatowym jest zorganizowana w następujący sposób. Strumienie powietrza nawiewanego są kierowane w górnej strefie do dolnej strefy wokół obwodu całego pomieszczenia. Powietrze wchodzi do obszaru roboczego z żądaną prędkością i temperaturą. Następnie zużyte i zanieczyszczone powietrze jest usuwane przez wloty powietrza wentylacji wyciągowej, które znajdują się w dolnej strefie. Zapewnia to najbardziej kompletną wentylację całego pomieszczenia, bez stref stagnacji, a także przy minimalnej ekspozycji ludzkiego ciała na toksyczne składniki. W komorze lakierniczej przepływ powietrza jest zaplanowany z góry na dół, analogicznie jak w innych kabinach do malowania. W tym przypadku nawiewane powietrze całkowicie umywa obszar roboczy, usuwając aerozole i składniki procesów technologicznych, które nie osiadły na malowanych produktach.